Ostatnio w Wilczym Szańcu. Kurwa. O, rozwalił swojego, no pięknie. Kurwa, odejdź. Boże, zlituj się nad nami. Chryste, zlituj się na... No. To jest pech, dostać w twarz z bazuki. Jest apteczka, jest dobrze. Jest apteczka, jest impreza. Ludzie, jest apteczka, 22% życia, no nie ma się czego cieszyć. Wybiłem okno, kurwa, miotaczem ognia. <laughs> Ja pierdolę. Witajcie w kolejnym odcinku. Co do mnie strzela, goddamn? Muszę sobie kucnąć, tak na wszelki wypadek. Ty weź tam nie śmigłuj mi. Witajcie jeszcze raz w kolejnym odcinku z Wilczego Szańca. Chcecie go niemiłosiernie, jak nie chcę go niemiłosiernie nagrywać. Uwierzcie mi, że jest to dla mnie katorgą granie w tą grę. No ale trudno, jedziemy. I w najbliższym czasie na moim kanale pojawi się filmik, w którym sami sobie wybierzecie... Cicho! W którym sami sobie wybierzecie kolejną kaszankę, a tymczasem do przodu lecimy.
Stój!
O, bym se o tobie zapomniał. Ty kurwa Niemcu, paskudny. O lala. Też cię widzę, kucnij. Ja se całkiem zapomniałem, że tu trzeba kucać w tej grze. Aha, i kopniaki. Poddaję się. Znów zaczynamy kopać Niemców po jajach. Nie, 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 ja już jestem grzeczny, proszę we mnie nie strzelać. Samoloty i tego typu rzeczy, proszę. Co do mnie sadzi? A ten do mnie sadzi. On rzuci zaraz granatem. Nie rzucił. A, F5. F5, F5. Dobra, idziemy do przodu. Otwórz. Tak daleko jeszcze nie zaszliśmy. What the fuck? Przeładowywałem broń. Słyszałem... Jezus Maria. Aha, samolot, dobra. O! Jak przyjemnie wczytuje się gra. Zaraz wracam. Jesteśmy Boże, myślałem, że nas... O, fuck. Ty nie leć. Kurwa, to nawet samoloty od tylca atakują. Respawnują się dziwnie. Mogę się wrócić? Nie, wolę się nie wracać, tak szczerze mówiąc. Walimy do tunelu. Zaczyna się ciekawie robić. Kurwa, ciemno tu jak w dupie. Nie, nie możemy, nie mamy tu iść. To czemu nas obróciło w stronę tunelu? No to jest bzdura. Mamy iść tam jednak. Kurwa, już się boję, no. Czuję, że to będzie kolejny chamski odcinek. Tam ktoś siedzieć będzie. Już tam widzę jakiegoś dupka, dupala niemieckiego.
Jak włączam tą grę, to po prostu mi się odechciewa wszystkiego. O, poskradamy się trochę do tego Niemca. Zauważył mnie, będąc do mnie plecami. No to jest po prostu...
Tym razem nie uciekł.
Jestem znów przed tunelem. Tam Kazi jest Niemiec. Ten do mnie strzeli i mnie zabije? Nie. I zapiszę sobie w tym miejscu, bo inaczej wczytywanie będzie trwało godzinę. Gra zapisana, ok. Lecimy tam tego Niemca załatwić. Nie ma lipy. Trójka, dwójka, czwórka. O! Mamy tam... O, Niemiec się pojawił. Trafię go stąd? Jednak ta broń ma przybliżenie. Nie trafię, no gdzie go trafię?
Nie waż się ruszać!
Stary, nie w tą stronę lecisz. Giń. Jezu, znowu się zaczyna. Apteczkę se jakąś dziabną. O, 27% życia. Jebać w pudełka. Dobra, tu chyba już na razie nikogo nie ma. Przynajmniej póki co. Ja sobie tu zapiszę. O kurwa, to był zły pomysł. O fuck. To był najgorszy zapis w historii gier komputerowych. <laughs> O shit. Panowie.
Poddaj się, pułkowniku!
Ciekawe, czy mnie stąd trafisz. Nie trafisz mnie stąd. Chwała Bogu. To już byłoby lekkie przegięcie, jakbym siedział pod pociągiem, a on by mnie trafił. Dobra, weź to rozwal. James, James. Nie, to nie Silent Hill. Tam jest następny Niemiec. Nie ma następnego Niemca. Tu mamy drabinę. Coś czuję, że pójdziemy na górę. Rozwalaj te pudła. Tak, rób mi tak. Dobrze, rób mi. No, nie czepiaj się jeszcze drabiny. No, mógłbyś to zabrać, dziękuję. I zapiszę sobie znów. Gra zapisana. I teraz się zastanawiam, czy iść dołem, czy górą. Chuj, idę górą. Przyczaję się na tych Niemców. Chyba że mnie wcześniej kruki zeżrą. Am się, kurwa, poprzyczajał. Chyba że... Nie wskoczę tam. Jak zwykle rozpierdalamy pudełka, bo w tej grze nic się innego ciekawszego nie robi. Najciekawsza rzecz w tej grze rozpieprzać pudełka. Tylko kajo mu miś, powiedzcie mi. Są to jakie drzwi? Gdzie? A ty, cwaniaczku. Kurde, coś strasznie ekspresowo giną. W ogóle to nie wiem jakim cudem, ale mam cały czas 60 FPS-ów. Nie wnikam dlaczego. Aha, bo mamy lato znów, no tak.
Mamy znów lato, więc jest... A nie, bo w lato nam się... Nie, w lato nam się nie zacina.
Stać, albo otworzę ogień!
Już, stare, już stoję. Mam iść tym tunelem chyba jednak, co? No kurwa mać, nawet fundamenty mają dyratację, no ja przecież to jest... <laughs> O Jesus. Nawet fundamenty mają... Kto mi to ostatnio mówił o dyratacji? Ktoś mi mówił o dyratacji, że to te budynki mają dyratację i dlatego <laughs> prześwituje światło przez nie. Kurde, nie przypomnę sobie. Chyba Mati, jak się nie mylę. Chyba tak, chyba mam iść tam. Przeszedłem obok tego miejsca 3 razy. Pewnie są jakieś drzwi. Nie, to tylko tekstura, to nie są drzwi. Czekajcie, muszę się podrapać w ucho. Bo jakiś Niemiec mi wskoczył do gałki usznej i mnie gryzie. Kurwa, no gdzie ja mam iść? Jak ja kocham tą grę za to, że nie ma mapy. Po prostu ją uwielbiam pod tym względem. Brak mapy to jest najlepsza rzecz. Aha, pewnie mam przeskoczyć tak. Tu, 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 tu i wskoczyć tam. O, to będzie wyczyn. Czuję, że to będzie wyczyn. Dobra, właź tam na górę. To on, gdzie wyście znowu są? Gdzie? Skąd? Mam tam wskoczyć? Hua! Mam tu wskoczyć jednak. Samo, no nie mówcie mi, że mnie zestrzeli. Nie, gdzie oni są? A tam jesteś.
Ostrożnie, on dobrze strzela.
Dziękuję, posiedzę. Dobra. Za sekundę wracam. Jestem z powrotem na dole. Idę z powrotem na górę. No wskakuj, chodź tu, chodź, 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 chodź. Tu już mi nikt nie wyskoczy, prawda? Hop. Teraz ty tam. Oczywiście zbliżenie już nie działa, no przecież to jest... Przecież to jest masakra. Brrr, brrr, brrr. Zmieńmy broń. Mam tu gdzieś ten sznaucer, szracer, majster, coś tam. O, właśnie. Działa zbliżenie? No kurde, czemu nie działa zbliżenie? Dobra, spróbuję go tak ściągnąć. Chyba się nie uda. O, działa zbliżenie. Yeah! Puch! Jak ładnie zszedł, tak. Yeah. Podnieciło go to, że dostał kulkę w łeb. Nie, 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 nie. A, jest. Udało się. Hops. Tego się kurwa nie da przejść. Znowu się kurwa zaczyna.
No skąd on strzela? No bo nie widzę. Tak, teraz tamtego Niemca już oczywiście nie ma. Hopsa. Ten się tu położył.
A ty kto?
Ale skąd? A tam.
Chyba skrył się, tak, to on.
<laughs> Hops.
Co do cholery? Zaraz, a ty dokąd?
Będę się poruszał. Jest, jeden leży, jeszcze jeden. Czy to był ten sam cały czas? Bo nie wiem.
Co u diabła?
A tu jest! Jaki chuj! Kurcz. Nie, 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 nie. Podejdźmy do tego lightowo. Nie denerwujmy się. Gdzieś... No ale skąd, ludzie drodzy? No proszę was. Tam? Dobra, leżeć. Save. Jeden zgon, znaczy się zapisz to. Jednego zabiję i zapisuję. Następnego <laughs> zabiję i znów zapisuję, bo inaczej nie do rady.
Zaraz, a ty dokąd? Czekaj, to przecież...
To przecież ja. Toż to ja, Iwan. Czy ty mnie nie znasz?
Co u
Umieraj, skurwysynu. Giń! Jeszcze się chycił za twarz. Chciał sobie kulkę wyjąć chyba. No właśnie tam. Ten kruk mnie wpienia. Da się go zestrzelić. Polowanie na kruka, czekajcie. Nie da się, kurwa, kuloodporne ptaki. Ten tam zaraz wyjdzie.
A ty dokąd?
No zaraz mnie zabije ta suka. Jezu, 9% życia, jestem genialny. Save. Mimo wszystko. Chodzę po śmierci. Po śmierci można chodzić w tej grze, wyobraźcie sobie to. W sumie nawet nie chodzić, co się czołgać. Ciekawe dokąd dojdę. Nie, dobra, nie będę tego sprawdzał. To jest awykonalne po prostu, to jest awykonalne. No wczytuj się, gro. Oczywiście musiała się wczytać w innym miejscu. Odczyt. Teraz będziemy musieli w ten sposób wczytywać. Ja stąd spierdalam. O kurwa, źle pobiegłem, ale to nic. Może tak ich załatwię.
Widzę cię, czy cię nie widzę?
Tym razem nie uciekł.
Nie ucieknę, bo nie chcę uciekać. O, widzę cię, to chyba ty. Nie, to lampa. Tu jest Niemiec. Zaraz dostaniesz w stopę. O, idzie drugi, idzie drugi. Zabiję was, kurwa. Zabijam wasze buty.
Schował się.
Ciekawe, jak długo to potrwa. A może byśmy zmienili broń? Wtedy byłoby łatwiej. <laughs> Zabiłem go, kurwa, strzelając mu w nogę. No to jest... Ale oni mają ruchy. Zatańczmy twista! Oh fucking shit. Dobra, idziemy jeszcze raz na górę w takim razie. Ten kruk mnie denerwuje ciągle, ciągle i wciąż. Skacz, skacz. Stary, skacz. Skaczmy do góry jak kangurę. Jedziesz. Mam nadzieję, że już mi nic tu nie wyjdzie. Chyba jeszcze tylko tu. A czego nie podskoczył? O! Dobra, weźmy może jakaś apteczka tu będzie. Ludzie, dajcie mi apteczkę. Kurwa, nie dali. Są tu jeszcze jakieś skrzynki? Nie ma. Kurwa, 9% życia to już to jest przecie... Postaram się bardzo spokojnie grać w tą grę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Będę bardzo spokojny. Będę zachowywał się kulturalnie. Nie będę przeklinał. Jestem opanowany. Jestem pełen spokoju. Wchodzę po drabinie. Podskakuję, żeby z niej zejść na dach. Następne kroki kieruję na ten oto pociąg. Z pociągu z jednego wagonu przeskakuję na drugi wagon. Następnie próbuję wskoczyć na to i mi się udaje. I zaraz tu wyskoczy Niemiec i mnie zabije. Wiedziałem. Giń. O, a ciebie spalę. Jestem opanowany, wszystko wychodzi mi nieźle. Opanowanie jednak to podstawa. Gra zapisana, ale nie, miotaczem ognia? Nie, szaleństwo miotaczem ognia. Pod którym jest miotacz ognia? To siódemką.